Prawda. Cóż to jest prawda? Zapytałeś go. Stałeś przed nim. Mogłeś zapytać o wszystko. Wybrałeś prawdę. Usłyszałeś odpowiedź, co była milczeniem. Czterej ewangeliści przedstawili definicję prawdy jako milczenie. Może i lepiej. Może i on milczał, skoro wiedział. Przyszedł dać świadectwo prawdzie. Zhańbiony, pobity, opluwany, ukrzyżowany. Wykonał podobno w pełni swoje zamierzenie. Milczał przed tobą. Jak w końcu nie milczeć, skoro się wie, co będzie miało miejsce za dwa tysiące lat z prawdą, dla której miał umrzeć na krzyżu. Aby ją zrozumieć, należy przejść przez to, co On. Trzeba pokochać tak jak On. I nikt nie zrozumie prawdy, bo nikt nie wytrzymałby tego, co On, i nikt tak jak On nie pokocha.